Będę za chwilę zwiedzał obiekt, który nazywa się Podziemne Miasto. Jest to obiekt taki specjalnie mocno chroniony i w tym miejscu przebywał kilkanaście razy na inspekcji pan generał Jaruzelski. Mieściło się tutaj dowództwo frontu północnego. Będę sam, będę bez Jacka, bez specjalnego sprzętu, także jakość raczej będzie kiepska, ale mam nadzieję, że, że fajny będzie z tego. Witam. Będziemy dzisiaj zwiedzać Podziemne Miasto, czyli taki kompleks umocnień, które zostały wybudowane w latach sześćdziesiątych, a w zasadzie skończone w latach sześćdziesiątych, bo już pod koniec lat trzydziestych niemiecka Kriegsmarine postanowiła wybudować tutaj baterię dział nadbrzeżnych o takim potężnym kalibrze sto pięćdziesiąt milimetrów i w trzydziestym dziewiątym roku tutaj właśnie te armaty takie potężne postawiono, a pod nimi był cały kompleks umocnień, czyli kilkupiętrowe schrony, między innymi bojowe, yy, magazyny amunicyjne, które też były tak odlane z grubego betonu. Cztery działa sto pięćdziesiąt milimetrów tutaj broniły podejścia do Świnoujścia yy, właśnie za czasów niemieckich. Yy, a w zasadzie odbywały się tutaj głównie szkolenia artyleryjskie, tylko w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym te baterie niemieckie wspierały swoim ogniem przejście tutaj między Dziwnowem a Dziwnówkiem. Trochę tutaj strzałów oddało, także takich znaczeń, znaczenia takiego stricte bojowego to te baterie tutaj nie miały. Nikt nie próbował się do Świnoujścia wedrzeć od strony morza. Znajduję się obecnie w podziemnym mieście, tak zwanym, koło Świnoujścia. Bardzo ciekawy obiekt, wszystko zaraz pokażę, wszystko opowiem, a jest co pokazywać. A podziemne miasto można zwiedzać tylko z przewodnikiem i polecam, polecam podziemne miasto, obiekt bardzo ciekawy, a szczególnie jeżeli ktoś jest fanem P R L-u lub fanem łączności wojskowej, bo tutaj proszę zobaczyć.
To jest urządzenie R sto pięć plecakowe, ma tu szelki i na wymarsz takie ustrojstwo się zawierało z takimi słuchaweczkami.
Sprzęt łączności z okresu P R L u to była w większości fikcja. A to jest stacjonarny R sto trzydzieści siedem, z tego co to się dowiedziałem.
Niemcy, opuszczając stanowiska właśnie tutaj, wysadzili działa swoje. Natomiast Ruscy, jak obsadzili, przejęli to po Niemcach, rozkradli wszystko, zabrali wszystko, co było wartościowe. No jak to Ruscy, jak to Ruscy. A Polacy przejęli to i postanowili na początku trochę rozbudować, a w połowie lat sześćdziesiątych rozbudować to znacząco, bardzo wręcz znacząco. Wojsko polskie postanowiło połączyć wszystkie te wydzielone, oddzielone od siebie stanowiska bojowe, czyli te schrony amunicyjne, schrony pod armatami i ten schron do dowodzenia przejściami podziemnymi. Rzuciło tutaj tysiąc chłopa z saperkami, którzy w ciągu trzech tygodni wybudowali podziemne przejścia, które łączą pod ziemią te właśnie oddzielone do tej pory ze sobą obiekty.
Za mną sprzęt łączności z czasów P R L u.
Żałuję, że nie ma ze mną Jacka, który jest takim z zamiłowania elektrykiem, czułby się tutaj jak w sklepie ze słodyczami, jak z cukierkami. A ta postać za mną z tyłu ota, ubrana cała w gumę, to jest żołnierz ubrany w O P jeden. O P jeden służyło po to, żeby żołnierz pełniący służbę w Ludowym Wojsku Polskim nie miał zbyt lekko. A podziemne miasto podzielone jest na trzy takie strefy tematyczne. Pierwsze to jest właśnie łączność w czasie P R L u głównie. To już widzieliśmy różnego rodzaju sprzęt łączności z okresu P R L u. Druga strefa to jest właśnie niemiecka. Pokazane jest, jak tutaj żyli, w jakich warunkach bytowali żołnierze Kriegsmarine czy tam Wehrmachtu, którzy tu odbywali służbę w czasie wojny. Są różnego rodzaju manekiny. No, można pooglądać. Ja gorąco polecam podziemne miasto do zwiedzania, bo jest tutaj dużo ciekawych rzeczy. Myślałem, że to będzie gorzej w tym podziemnym miastie, a jest ciekawie.
Znajduję się teraz w schronie takim stylizowanym na niemiecki. Tak, tu makiety są niemieckich żołnierzy. Tutaj oryginalny niemiecki żołnierz siedzi nam na kibelku. Podobno armatura jest oryginalna niemiecka.
Jak widzimy, można tu wszędzie, no nie wszędzie, ale jest dużo miejsc, gdzie można sobie fizycznie wejść, wszystko dotknąć, wszystko zobaczyć, bez żadnego oglądania przez szybkę. Bardzo, ale to bardzo ciekawa ekspozycja. A jesteśmy w amu-, schronie amunicyjnym i zaraz tutaj pan manekin będzie nam dźwigał rozdzielny pocisk do działa sto pięćdziesiąt milimetrów, bo do działa sto pięćdziesiąt milimetrów pocisk był dzielony na dwie części.
Tu za mną skład amunicji do sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt milimetrów działa. Takie Niemcy tutaj stacjonowały za Niemca. Jak widać po tym panu było co dźwigać.
Tutaj widzimy magazyn żywności i tak konserwy z czasów P R L u. <laughs> Ciekawy obiekt. No i są takie trzy wydzielone miejsca. O, schrony bojowe, grube żelbetonowe drzwi. Te drzwi niektóre ważą tutaj jedną całą tonę, to aż proszę sobie wyobrazić. Robi to wszystko potężne wrażenie. No i jak ktoś jest zainteresowany takimi militariami, to bardzo ciekawy obiekt. A trzecia część to jest stanowisko dowodzenia. Tutaj przebywał pan generał Jaruzelski między innymi i ta cała tam generalicja. O proszę, pan generał Jaruzelski siedzi sobie, a w tle słychać jego tam wypowiedzi odnośnie stanu wojennego czy tam innych rzeczy. I ta generalicja dowodziła tutaj, miała dowodzić atakiem na Danię. Pan kapral, który nas tutaj oprowadzał, twierdził, że mieliśmy tutaj sprawdzić mleczność duńskich krów. Ciekawe jest tu po lewej stronie takie czerwone grzybki. To są grzybki atomowe. Tyle Ruscy chcieli wystrzelić rakiet z głowicami nuklearnymi właśnie na zachodnią Europę.
Dobrze, że nie wystrzelili i ciekawe, co oni teraz knują.
Ciekawe.
Znajduję się obecnie na terenie tak zwanego podziemnego miasta koło Świnoujścia. Z tyłu za mną działo bitne, czyli miejsce, gdzie było ustawione za Niemca jeszcze działo sto pięćdziesiąt milimetrów. Jestem bez Jacka, jestem tylko z telefonem, i, ale mam nadzieję, że materiał będzie na tyle ciekawy, że się spodoba. Zapraszam.
A ostatnie manewry odbyły się tutaj w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym i po tych manewrach stwierdzono, że jest ten obiekt wojsku niepotrzebny. Chcieli przekazać lasom państwowym lasy państwowe. Tak, weźmiemy pod warunkiem, że nie będzie tutaj tych schronów. Wysadzenie tych schronów to szła kasa w miliony. Sprawa by utknęła, na szczęście przejęło to muzeum i muzeum zbiera obecnie grosz do grosza. Na co? Na to, żeby kupić działo sto pięćdziesiąt milimetrowe. Tak, zachowało się takie działo, gdzieś w Danii sobie stoi. Można je kupić i postawić i zwiecznić tutaj taką wisienką na torcie. Przydałoby się te działo tutaj, do, żebyśmy mogli sobie je podziwiać. Zapraszam do zwiedzania tego obiektu.